Gwiazdeczka. Przejdziemy tylko 5 adapków, więc to nic nie przeszkadza.
Raczej 7.
No 7. No teraz siódmego. Więc będziemy dalej już przechodzić na nagrywaniu.
Ła. No to teraz ogień biorę.
Wii!
Ogień. Co ja robię? Bo jak się zamienia, no to skręca kamerę.
Dobra, to będę wodą, zrobię sobie utrudnienie. No to lepiej już być ogniem tutaj. Tutaj jak się jest ogniem, to można dotykać ścian. I nie jest to utrudnione zadanie.
O racji, to jest trudno. Ej! Trzeba wejść tu.
A ty już tamto. A dobra, ty ścianę przechodzisz dopiero.
No to ja przejdę tu. A ogień. O, jak jestem ogniem, no to łatwe wszystko. Ej, no to fajna gra.
No wiem.
To jest... Wow, a jakie teraz bloki będą.
To ty.
To ty?
Ała. Tak, to ja ładnie się rozpadłam.
To ty był?
Ja żadnego nie dotknę.
Woda.
A można tu być z sobą w ogóle?
Nie.
Ja chyba obbi chcę sobie przejść jako woda.
Nie.
Żeby widzów nie zanudzać.
Woda. Jaka woda? Ej, ej, i tu trochę przeszkadza, no bo tu są takie obiekty.
Wiesz co, ja chyba będę... Nie no, nie da się tego przejść.
Jak jest się ogniem i wodą?
Ja będę ogniem raczej.
A ja... Ej, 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 czemu tu się pospełniły dwa ognie? Kim ty jesteś? Bo jestem tą wodą, która jest na ostatnim.
No, ty idziesz?
A ty, ja mam 14, a ty? O matko, 11. Ty nie powiedziałeś mi?
No na mnie nie czekasz, myślałam, że na mnie czekasz.
A ja checkpoint. Ale dobra. Cofam się. O, ty jesteś już na 11.
No.
No dogonisz mnie. Ale jedynie, że tu trzeba...
Ty masz stać!
No dobra, ale idę do ciebie. Gdzie ty jesteś? Bo tu będzie trzeba skakać. I tu są takie obiekty. No bo widzisz, tu musisz być wodą, żeby to przejść.
A dobra, to będę wodą.
No,
Zapomniałam, że tych czerwonych nie można dotykać jako woda. No chodź już.
Ja mam 14, ty 13, musisz jeszcze to przejść. Dobra, ja się zresetuję. Ej, jakiś gościu idzie do tyłu, czy to ty? Ej, ty jesteś wodą?
A.
Co?
Tak wodą, którą się przed chwilą rozpadła.
Dobra, ty się nie... Ej, ty jesteś tą wodą, która skacze tam?
Ale ja już jestem. To ty? I właśnie poszłeś.
Ła!
Spadłem.
Dobra.
Wow, to trudne jest. Hopa.
A ja mówię, że jest właśnie. Ej, tu są... To było!
Ja do końca obby jestem wodą.
No ja mówię... A ja tu nie zrozumiałem, o co tu chodzi.
Ja nawet nie umiem czytać. Ja nie umiem pisać. Nie no, czytać umiem, ale nie do końca. Ja to nie umiem czytać.
Idź za mną, bo...
Ty już następne przeszłaś? Filip, ty na mnie czekaj.
Bo ja...
Łatwe to obby.
No. To było.
Dziwne są te głosy. Ciekawe, jak przejdziemy całe. Ciekawe, co dostaniemy.
Może mapę latającą, bo chyba się zawsze tak dostaje. Pod koniec obby. Ej, czeka nas niespodzianka za 50 przeszkód.
Stan.
Szymek, ej! A ile masz robuxów? O nie, haczyk tak? No to wiesz, ile on kosztuje, wiesz.
Czemu ja jestem ogniem? Tak nagle się zamieniłem. Wodą. No, Filip, nie idź! Stój w miejscu. Jestem o kilka gierek od ciebie. Dalej.
Jestem tą wodą skaczącą tam. O, która teraz się rozpadła. Ej, magiczne. Ej, jetpack.
Idę tu.
Ej, ty będziesz teraz szybciej. Ej, czemu ty się zacinasz? Ty nie stój, bo tak to ja będę wcześniej.
Nie. Czekaj!
Co ci się...
Bo ty zawsze jesteś niemiły i ty nie czekasz.
Trzeba tak, Szymek.
No, zwaliłeś mnie!
Jak?
Chodź.
Było znowu. To teraz są takie bloki.
Ała. I czekaj na mnie, jak mnie widzisz.
Ej.
Niebieskich nie musisz przeskakiwać, bo jesteś na drugim akurat.
Czerwone przeskakujemy, niebieski możemy. Czerwone.
Ej, tu są dziwne bloki jakieś.
No! Ty znowu idziesz, za chwilę wyjdę z gry.
A ty gdzie? Chyba ja lecę. Ej, czemu ty się zabiłeś?
Ty jesteś podły.
O? Co ty robisz? <laughs> Dobra, ja lecę. Aha, to czyli że jak się idzie do tyłu, no to ma się większą szansę na przegranie.
Ja już na ciebie nie czekam. Ty idź na mnie.
Dobra, robimy, że nikt na siebie nie czeka. Challenge taki, że kto na kogoś zaczeka.
Kto pierwszy przejdzie?
Wiesz, piosenka z podłoga to lawa.
Tak, to jest piosenka.
To później nagramy tego odcinek.
No, akurat mnie kusi. Ała, zwaliłeś mnie.
Kusi cię? Że nagrać z podłoga to lawa?
Tak.
No bo taka muzyczka każdego. A ja mogę... Ej, dużo! Ej, jetpack odebrałem!
Ale nie podchodzimy do tego psa.
Ej, co ja dostałem?
Ale nie będziemy podchodzić do tego psa.
Ej, co to item?
Ojejuś.
Ej, jetpack!
Ui!
Czekaj. Co ma to leci?
Przecież nie czekamy na siebie.
O! Co to ma być za oszukaństwo? Ej, ty jesteś fantom? Ej, ty prawie do końca to przeszłeś.
Ja do końca obby będę wodą.
Ja też.
Ciekawe, czy przejdziemy te obby w całym odcinku.
No. A zrobimy drugi odcinek już.
Zrobimy drugą część chyba z tego obby, bo nie uda nam się całego.
Tak. Uda nam się jeszcze 34 mamy.
Nie, właśnie ja to 10 minut.
To zaraz Robimy drugą.
Nie zrobimy chyba drugiej. Dobra, zrobimy.
A ty mówisz do kamery?
Tak.
Aha, czyli
Myślę, że takie 28 minut.
minut. No. No bo to do 50 i musimy w jednym odcinku to wszystko przejść.
Ała, spadłem.
A jestem na 38, a ty?
Ja 42.
Ej, no to blisko w sumie jestem. Ej, kusi, żeby mnie po tym odcinku zagrać podłoga to lawa. Może nagramy z tego odcinek?
No mieliśmy przecież.
A ja tam mówię kakusi, żeby w podłoga to lawa zagrać. No to czekaj. Czekaj, bo czekaj, powiedz. Dobra, mamy jeszcze minuta nie.
Szybko to przejdźmy.
Ja mam 42, a ty? A ty?
Przy mecie już jestem. Ja już widzę metę.
Jak to metę? Ja do końca obby zostanę wodą.
Ja też, ale już mam metę.
Co?
Metę.
Metę?
Ostatnią przeszkodę mam.
Ja spadłem.
O, jestem, przeszłem.
A zaczekacie na mnie? A zaczekacie na mnie? A zaczekacie na mnie? No. Nie. Szymek wyszedł z gry, czy nie? O, jestem. Ej, ja prawie na mecie jestem. Ej, już widzę metę. Tak! A ja kanał. I podeszłam. Matę latającą.
Jakim cudem? Ja też mam chyba kanał. O nie, dostałam miecz.
A ja chyba też. Ja też miecz.
A ja nie mam maty latającej.
Ja też nie.
Ale mam chmurę latającą.
Nie, chmura latająca też nie. Ej, czy nie da się wyrobić mi?
Mam chmurę latającą.
Ej, obys. Obys. Ej, O Jezu.
Co, przeniosło cię do innej gry? To idę.
Żartuję, nie.
Hippie, hippie. Wow, czy my przejdziemy tą co?
Ej, w tej grze nie da się resetować.
Nie da się.
O, wow. Może odkładamy już.
Uj.
Może odkładajmy już.
Czyli dzisiaj już nie nagramy w podłogę do lawa. Pa!